Cześć, z tej strony Łukasz z kanału LeKret. Dzisiaj kolejny materiał, kolejna recenzja, która powstała w współpracy ze sklepem nicopoder.com, nicopoder.com, a dla takich anglojęzycznych nicopoder.com. Słuchajcie, cały czas obowiązuje dla Was rabat z kodem LEKRET, pisanym z dużych liter razem, LEKRET. Otrzymujecie 10% na asortyment wszystkich torebek nikotynowych dostępnych w tym sklepie. Wysyłają po całej Europie, po Polsce, więc jak ktoś mieszka tak jak na przykład w Niemczech, gdzie nie można kupić torebek nikotynowych w sklepach, no to możecie sobie zamówić z tego sklepu. Dzisiaj będzie mój ulubiony smak. W ogóle przepraszam Was, 2 tygodnie było przerwy, ale nadrobimy. Teraz przez kolejne 5 dni będą recenzje, bo muszę nadrobić sobie te zaległości. Miałem dużo nauki, trochę spraw takich związanych tutaj z domem, dlatego nie miałem kiedy zrobić tych recenzji, ale dzisiaj się za to wziąłem. Dzisiaj będzie mój najlepszy smak z marki 77 w wersji light, jabłko mięta. Na dowód, że to jest mój ulubiony smak, pokażę Wam ostatnia torebka. Nie ma więcej. To jest wszystko. Jabłko mięta. Dlaczego to lubię? Słuchajcie, dzisiaj się nie będę rozwodził tak dużo jak w poprzednim filmie. Nie ma co przedłużać. Tak naprawdę jabłko. Jabłko jest w smaku takim soczystym. Kojarzy mi się z zielonym jabłkiem takim. Gumy kiedyś takie jabłkowe były, które bardzo lubiłem właśnie. Taka orzeźwiająca zieloność jabłka, tak to nazwę, bo to tak inaczej się tego nie da nazwać. A ta mięta jest taka lekko słodkawa, taki spearmint, to wszystko razem fajnie zbalansowane, bardzo przyjemne. Na szczęście tutaj w tej wersji light dla mnie jest niedużo nikotyny, więc ten rush nie jest taki uderzający mocno nikotynowy i to dobrze, bo ja za dużo tego ostatnio żułem. Więc tutaj kłopot z tym <laughs> byłby, gdyby to było mocniejsze. Słuchajcie, nie mam nic do zarzucenia temu produktowi. Ten produkt z tych wszystkich smaków, które próbowałem, a było ich 6, jest dla mnie najsmaczniejszy, najbardziej mi smakuje, najciekawszy. Kojarzy mi się też z shisho, z podwójnym jabłkiem, tak zwanym tradycyjnym tytoniem do fajki wodnej.
I z tego sentymentu plus ta soczystość tego jabłka, którą czujemy, sprawia, że to jest mój ulubiony smak i to jest smak, który mi wyszedł najszybciej, bo tak naprawdę w 3 dni bym już go nie miał, gdyby nie to, że ostatnio torebkę zostawiłem na recenzję. Cały czas ten sam zarzut mam, czyli schowek na zużyte z tytonie jest za płytki, ale to jest zarzut do producenta, a nie do sklepu. Spróbujcie, warto. Myślę, że będziecie przyjemnie zaskoczeni. To jest naprawdę fajne. Muszę powiedzieć, że te torebki nikotynowe, one są dość suche, więc polecam Wam na początek włożyć pod język, żeby troszkę je nawilżyć, ewentualnie przed zażywaniem wypić trochę wody, no bo one są typu suchego, nie są takie wilgotne jak niektóre na rynku dostępne. Pod język na chwilkę, ślinianki zrobię swoje i wkładamy pod wargę i już się nam uwalnia. Przyjemne mrowienie. Dobrze, dziękuję Wam. Recenzja, oczywiście ocena na piątkę, bo to jest najlepszy smak z tych wszystkich, które próbowałem. Tam mam jeszcze taki, który troszkę ma mniej, odrobineczkę mniej. Po prostu miałem dylemat, tamten wygrywał, dopóki tego nie spróbowałem, ale no to jest najlepszy smak dla mnie, słuchajcie, piąteczka. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, wszystkiego dobrego i zapraszam Was jutro na kolejną recenzję.